Witaj w podcaście o podejściu integralnym w terapii, życiu i biznesie. Dla tych, którzy chcą widzieć szerzej, inaczej i wielowymiarowo. Aby być lepszym terapeutą, coachem, człowiekiem, a także pracownikiem, menadżerem czy przedsiębiorcą. Ja nazywam się Adam Dębowski, zapraszam do poznawania integralnego i holistycznego patrzenia na życie. Chciałem się dzisiaj podzielić czymś takim bardziej osobistym, bardziej praktyczno-życiowym, bazując na swoich przykładach, bazując na przykładach klientów, którym to rekomenduję, co tobie dzisiaj zarekomenduję, ale jednocześnie bazując oczywiście na podejściu integralnym i na pewnych oficjalnych metodach, które w psychologii integralnej się stosuje. Więc porozmawiamy sobie o takich 5 różnych obszarach integralnego podejścia do życia, ale też do w pewnym sensie terapii, ale takiej terapii nie gabinetowej, tylko takiej terapeutycznej pracy na co dzień, która nie jest skoncentrowana na przepracowywaniu czegoś, tylko na dbaniu o siebie i jakby o ważne obszary. Myślę, że jak opowiem o konkretach, to będziesz wiedzieć, o co chodzi. Ciężko mi było nazwać na początku, gdy projektowałem pomysł na ten odcinek, o czym tak naprawdę mówię, bo będę wiedział, jakby można <laughs> powiedzieć, wiem, o czym będę mówić, ale ciężko było to na początku nazwać w tytule. Mam nadzieję, że tytuł oddaje to, czego tutaj się będziemy uczyć. Więc tak, integralność w podejściu terapeutycznym, coachingowym ma bardzo, bardzo wiele wymiarów. Może być całą dwuletnią szkołę trzeba przerobić, żeby zacząć rozumieć, bo dopiero się wtedy odpalają rzeczy, a tak naprawdę ja sam wiele lat odkrywałem i wciąż odkrywam integralne podejście do różnych obszarów. Integralne, czyli właśnie nietunelowe. Integralne, czyli niezero-jedynkowe. Integralne, czyli wieloelementowe, wielobarwne, gdzie nie ma świata zero-jedynkowego, gdzie nie ma czerni i bieli. Na tym polega praktyczne podejście integralne do życia. W trzecim odcinku tego podcastu opowiadałem z pewnej innej perspektywy, jak wygląda praca integralna. Każdy odcinek zawiera w sobie, każdy odcinek tego podcastu zawiera w sobie różne aspekty właśnie integralności, czy to w życiu, czy to w terapii, czy to w szeroko pojętym biznesie. Ale dzisiaj chciałem opowiedzieć o kilku takich konkretnych czynnikach integralnego podejścia. Zacznijmy od pierwszego. Pierwszy sposób myślenia integralnego jest oparty o koncepcję linii czasu. Czyli generalnie pojęcie linii czasu to jest przeszłość, teraźniejszość, przyszłość. Oczywiście nie będziemy się tutaj zagłębiać w koncepcje takie, czy czas nie istnieje, czas jest względny, albo że kwantowość mówi coś tam o czasie. Skupmy się na prostocie. Na pewno jakaś część naszej rzeczywistości jest oparta o to, że Minęła któryś etap naszego życia i to jest w przeszłości. Jest tu i teraz ta sekunda, kiedy do Ciebie mówię i jest przyszłość nieokreślona. Każdy z nas po zakończeniu tego podcastu gdzieś pójdzie i nie wiemy jeszcze gdzie, albo mamy plan i on się może zrealizuje, a może się nie zrealizuje. Więc mamy pojęcie linii czasu, a linia czasu to jest przeszłość, teraźniejszość, przyszłość. I teraz osoby nieintegralne, osoby, które w praktycznym życiu nie patrzą integralnie, czy też w terapii nie patrzą integralnie, koncentrują się na jednym z tych elementów, czyli albo tylko myślą o przeszłości i ją analizują i na nią patrzą i w terapii tylko na tym pracują, albo koncentrują się tylko na przyszłości i bardziej wtedy to nie jest terapia, tylko to jest bardziej coaching, prawda? Albo koncentrują się, abstrahując od terapii coachingu, po prostu koncentrują się na przyszłości, na planach, nie wspominają w ogóle o przeszłości, odcinają się od tej przeszłości nawet. A są osoby, które żyją głównie w teraźniejszości. Jeśli chodzi o środowisko psychologiczne, byśmy powiedzieli, że koncentrują się głównie na mindfulnessie, na medytacji, nie idą w terapię, nie idą w coaching, koncentrują się na tu i teraz, na procesach medytacyjnych, właśnie duchowych, energetycznych, głównie jest tu i teraz, a w kontekście życiowej praktyki po prostu osoba żyje chwilą, prawda? Nie wspomina, nie planuje, po prostu każdy dzień koncentruje się na każdej godzinie i na każdym dniu, patrzy, co życie przynosi. I natomiast podejście integralne stara się to łączyć. I w podejściu terapeutycznym, integralnym, praca terapeuty integralnego z klientem będzie polegała na tym, że część sesji poświęci na pracę z przyszłością, część sesji na pracę z teraźniejszością, część sesji na pracę z przyszłością. Co to znaczy? No, że na przykład praca z przeszłością terapeutyczna polega na tym, że odkrywamy, co się pozytywnego wydarzyło w przeszłości, wyciągamy wnioski, co się trudnego wydarzyło w przeszłości, wyciągamy wnioski, co się emocjonalnego trudnego wydarzyło w przeszłości i przepracowujemy te emocje, te blokady. Praca, i do tego są osobne narzędzia. Praca terapeutyczna w gabinecie z teraźniejszością polega na treningu z ciałem, żeby umieć się wczuwać w ciało. Polega na odczuwaniu wdzięczności na przykład. Polega na treningu wyciszania myśli, żeby umieć być tu i teraz, żeby wsłuchiwać się w swoją intuicję. Przykładowo. A przykładowa praca z przyszłością polega na tworzeniu wizji, tworzeniu celów, planowaniu, projektowaniu tego, co może się wydarzyć w przyszłości, przewidywaniu zagrożeń, które mogą się wydarzyć w życiu czy w pracy potencjalnie w przyszłości i przygotowywaniu się do tego tu i teraz. Oczywiście na koniec dnia mamy tylko tu i teraz. W sensie to, co teraz czujemy i kojarzymy to z przyszłością, jest wciąż tu i teraz. Tak? Ta emocja jest prawdziwa tu i teraz. Jeśli obawiamy się przyszłości, to nie dlatego, że jesteśmy w przyszłości, tylko dlatego, że myślimy tu i teraz o tej przyszłości. Więc na koniec dnia wszystko się sprowadza do tego, Że doświadczamy wszystkiego i myślimy tu i teraz w danej sekundzie. Ale jednak jest tak, że pewne emocje pochodzą z tej tak zwanej przeszłości. Że pewne emocje pochodzą z tego, że myślimy o na przykład przyszłości, obawiamy się tej przyszłości. Tak wygląda praca gabinetowa terapeutyczna. Jeśli ktoś nie jest w nurcie integralnym w terapii, no to pracuje tylko z przeszłością, nie pracuje z teraźniejszością, pracuje z przyszłością. Jeśli ktoś jest klasycznie coachingowy, pracuje tylko z przyszłością, nie pracuje z teraźniejszością, nie pracuje z przyszłością. Jeśli ktoś jest nieintegralnym, mindfulnessowym specjalistą, pracuje tylko i wyłącznie tu i teraz, nie pracuje z wizjami, planami przyszłości klienta, nie pracuje z jego przeszłością. Jeśli ktoś jest w podejściu integralnym, ma do tego metody, to wtedy może pracować we wszystkich tych trzech przestrzeniach. Z kolei człowiek, Kowalski, na co dzień, będąc integralny w kontekście linii czasu, pielęgnuje te trzy sfery. Co to znaczy? No to znaczy, że na przykład jeśli ja staram się to robić, no to co pewien czas staram sobie przypomnieć jakieś fajne, pozytywne rzeczy z przyszłości, powspominać, być za to wdzięcznym, docenić to, wyciągnąć z tego wnioski. Jeśli widzę, że sobie z czymś nie radzę albo czuję jakieś negatywne emocje, zastanawiam się albo uruchamiam konkretne ćwiczenia w pracy z podświadomością, żeby poszukać potencjalnej przyczyny w przeszłości, bo być może jakieś wydarzenie jest nieprzepracowane, prawda? Albo patrzę na jakieś trudne wydarzenia, jakieś porażki, jakieś cosie i staram się wyciągnąć wnioski. Jeśli na co dzień pracuję z teraźniejszością, no to jest właśnie trening wyciszenia, trening wdzięczności za to, co mam tu i teraz. To jest wsłuchiwanie się w siebie, co intuicja chce mi podpowiedzieć. To jest obserwowanie bliskich i patrzenie na ich potrzeby tu i teraz. A przyszłość to jest z jednej strony wsłuchiwanie się w siebie, co moja wewnętrzna mądrość, co moja serducho, moja dusza, moja psychika podpowiada mi na temat tego, co warto zrobić jutro, pojutrze, za 10 lat i wsłuchuję się, a z drugiej strony tworzę świadome plany, dobra, co ja bym chciał za sobie, co ja bym chciał za rok, gdzie chciałbym być za 5 lat, jakie mogą być negatywne konsekwencje za rok, 5 lat tego, co teraz robię, albo jakie mogą być pozytywne rzeczy. I w ten sposób pracuję z przyszłością. I czasami jest jeden dzień, podczas którego i zahaczam o przeszłość, teraźniejszość i przyszłość, a czasami mam dzień, czy tydzień, który głównie żyje wizjami przyszłości, a czasami jest okres, w którym kilku godzin, kilku dni, kiedy staram się jak najbardziej być tu i teraz, nie wspominam, nie planuję i tak dalej. Nie? Więc jakby chodzi, żeby w kontekście miesiąca, w kontekście kwartału mieć odpowiedni balans. Nie tyle równowagę po 33%, ale odpowiedni balans, prawda, tych rzeczy. Ponieważ jeśli za długo będziemy tkwić w przeszłości, nie będziemy tu i teraz, nie będziemy umieli się wyciszyć, nie będziemy dbali o przygotowanie się pod pewne zagrożenia albo pod fajne rzeczy w przyszłości. Jeśli będziemy tylko żyć przyszłością, będziemy żyć wizjami, nie docenimy przeszłości tu i teraz, nie wyciągniemy wniosków z przeszłości. Więc wszystko ma swoje plusy i minusy. Kolejnym aspektem takim praktycznym podejścia integralnego w codzienności jest praca ze sobą na dwa sposoby. Pytanie do siebie i mówienie do siebie. I oczywiście można więcej rzeczy, o czym zaraz powiem, ale uprośmy to do dwóch rzeczy. Czyli z jednej strony chodzi o to, żeby mówić do siebie mądrze, poprzez na przykład mądre mantry czy afirmacje, ale też żeby się je pytać. Generalnie większość osób nienauczonych praktycznej psychologii pozostawia swoje myśli wodzom fantazji. No i jak ktoś został dobrze wychowany, to ma fajne myśli o sobie, a jak ktoś miał trudną przeszłość i nie praktykuje psychologii praktycznej, to często ma tak, że po prostu umysł generuje mu myśli. I zazwyczaj są to myśli przykre. To się nie uda, tam to jest beznadziejne, świat jest do bani, bla, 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 bla. Krytyk wewnętrzny na pełen etat. I teraz większość ludzi tak ma, że po prostu myśli powstają. I teraz praktyczna psychologia mówi o tym, żeby zarządzać tymi myślami. Nauczyć się zarządzać tymi myślami. Z jednej strony zarządzanie myślami, tymi negatywnymi, polega na tym, żeby przepracować przeszłe źródła, bo jeśli przepracujemy pewne przeszłe wzorce, przeszłe emocje, to tego krytyka wewnętrznego będzie znacznie, znacznie mniej. Natomiast na co dzień, co możemy robić? No, na co dzień, abstrahując od gabinetu terapeutycznego, możemy mówić do siebie fajne rzeczy. Nie chodzi mi o magiczne, pozytywne rzeczy, jestem najlepszy, wszystko mi się uda, bo to jest skrajność negatywna, której nie polecam, ale chodzi o mówienie do siebie wspierających rzeczy. Typu, ok, odkrywam dzisiaj to, co mogę zrobić pozytywnego, tak? I sobie to powtarzam. Albo dzisiaj się koncentruję na tym, aby zadbać o moją żonę, czy tam dziecko. Tak? I powtarzam to sobie. Dzisiaj się na tym koncentruję, dzisiaj się na tym koncentruję. I to są pewne zadania. Tak samo jak trener do sportowca, który wychodzi na boisko, mówi mu pewne zdania po to, żeby nakierować jego myśli. Hej, pamiętaj o tym i o tym, tak? Skup się na tym i na tym. Tak samo my musimy do naszej głowy, do naszego tego wewnętrznego sportowca przypominać mu, mówić i przypominać mu rzeczy, które są dla nas ważne. Tak? Dlatego wiele kultur wymyśliło właśnie mantry duchowe, czy modlitwę religijną. A w psychologii mówimy właśnie o mówieniu do siebie mądrze, o pozytywnych afirmacjach, chociaż tak jak być może wiesz, ja nie jestem zwolennikiem pozytywnych afirmacji, jeśli one nie są z nami spójne. Znaczy, jeśli jestem niepewnym siebie człowiekiem, a afirmuję, jestem pewny siebie, jestem pewny siebie, jestem pewny siebie, to na chwilę mi to poprawi nastrój, ale generalnie to może mnie skrzywdzić, bo chodzi o to, żeby zbudować filary pewności siebie, a nie żeby sobie wmówić, że jestem pewny siebie. Natomiast jeśli mam pewność siebie, a mam chwilę, bo umiem to, mam takie fajne doświadczenia, a czuję chwilę słabości, no to wtedy pozytywna afirmacja jestem pewny siebie, mam doświadczenie, jak najbardziej będzie słuszna, bo to jest przypomnienie sobie faktów o mnie. Czyli dla mnie zdrowa, mądra afirmacja to jest przypomnienie sobie faktów o mnie. Natomiast jeśli afirmacja jest wmawianiem sobie, to może być bardzo, bardzo szkodliwa. Więc wtedy lepiej nauczyć się mantr, czy jak my to mówimy w naszej szkole, mantr procesowych, które na przykład brzmią tak, że jeśli nie jestem pewny siebie, jeśli nie mam doświadczenia w czymś, a wchodzę na przykład w nową pracę, to żeby sobie powtarzać, teraz tego nie umiem, ale się nauczę. Są lepsi ode mnie, ale ja się będę do nich inspirował. Nie porównuję się, inspiruję się. I to są tak zwane mantry procesowe, czyli ja mówię swojemu umysłowi, co ma robić, pomimo tego, że na przykład czegoś nie umiem, prawda? Albo pomimo tego, że załóżmy, że przegrałem w coś, tak? Nie wiem, przegrałem mecz, wywalili mnie z pracy. Pomimo tego, co się wydarzyło, szukam rozwiązania. Pomimo tego, co się wydarzyło, szukam rozwiązania. Czyli nie wkręcam sobie afirmacyjnie, wszystko będzie dobrze, jestem super, tylko pomimo tego, co się wydarzyło, koncentruję się na tym, co mi pomoże. Szukam rozwiązania, nie? Tego typu. Oczywiście takich zdań może być tysiące, każdy musi znaleźć dla siebie najlepszą formułę. Po to też jest dobry coaching, terapia, żeby takie właśnie zdania wspierające sobie w sobie odnaleźć. I to jest mądre mówienie do siebie. Ale samo mądre mówienie do siebie nie wystarcza. Ogrom rynku rozwoju osobistego uczy afirmacji, nie zawsze w odpowiedni sposób, albo uczy mądrych mantr, ale nie uczy pytania. I teraz, gdyby zdefiniować, czym jest metodologia Change Value Process, którą rozwijam od 2014 roku i której uczymy w szkole między innymi jako jednej z metodologii, to jest nauka dialogu ze sobą i dialogu z podświadomością. Nie? I chodzi o to, żeby zadawać sobie odpowiednie pytania. Żeby zadawać sobie odpowiednie pytania i na poziomie logicznym, typu ok, co dzisiaj najbardziej wartościowego mogę zrobić, albo co dzisiaj potrzebuję zrobić. I te pytania sprawiają, że poszukujemy odpowiedzi, na czym dzisiaj, na co poświęcić czas. Albo jesteśmy na wakacjach, zadajemy sobie pytanie, ok, ja chcę dzisiaj spędzić czas, żeby jutro sobie powiedzieć, to był dobry dzień. Nie? Zamiast mówić do siebie, jest brzydka pogoda. No dobra, no jest brzydka pogoda, wiadomo, jesteśmy wkurzeni, miało być lepiej, ale lepiej sobie powiedzieć, dobra, jak możemy fajnie spędzić dzień, żeby jutro sobie powiedzieć, to był dobry dzień, zamiast mówić do siebie, ale brzydka pogoda, ale brzydka pogoda, nie? Natomiast, i to jest proste, logiczne pytanie na poziomie świadomym, logicznym. Natomiast w Change Value Process chodzi o to, żeby zadawać sobie pytania do podświadomości na poziomie głębszym. Jest wiele pytań, które możemy sobie zadawać, a na przykład jedno z takich pytań głębszych Jest, ok, kim jestem, za kogo siebie uważam? No załóżmy tam, jestem przedsiębiorcą, jestem prawnikiem, jestem ojcem, tak, jestem nastolatkiem, jestem mamą, nie? I to jest pierwsze pytanie. A drugie pytanie, a gdybym był kimś więcej niż myślę, że jestem, to kim bym był tak naprawdę? A gdybym był kimś więcej niż myślę, że jestem, to kim bym był tak naprawdę? I to jest jeden z przykładów, to pytanie może do siebie nie trafiać, ale to jest jeden z wielu pytań tak zwanych progowych, kwantowych, mówiąc metaforycznie, które mają zadanie trochę nam zryć psychę, trochę dać zimny prysznic, trochę sprawić, że coś się w nas zacznie poruszać głębszego, nie? I to jest zadawanie sobie głębszych pytań, takich procesowych pytań, gdzie te pytania mają poruszyć naszą głębszą psychikę, właśnie naszą podświadomość. No i teraz, kiedy wchodzimy w pytania, no to właśnie, już zacząłem o tym mówić, ale to jest kolejny czynnik integralności, to jest zadawanie pytań do logiki, do ciała i do wewnętrznej mądrości. Tak? Czyli przed chwilą mówiliśmy, pierwszy czynnik integralności, taki praktyczny, to jest przeszłość, teraźniejszość, przyszłość, czyli linia czasu. Drugi to jest mówienie i pytania do siebie. Trzeci czynnik to jest różny rodzaj pytań. I teraz pytania mogą być do logiki, do ciała czy do wewnętrznej mądrości. No i do logiki już powiedziałem przykład, ok, jak chcę dzisiaj spędzić dzień. Do wewnętrznej mądrości, do podświadomości też podałem przykład, kim tak naprawdę jestem na przykład, kim tak naprawdę, podam inny przykład, kim teraz jestem, no jestem tam menadżerem, jestem pracownikiem, dobra, a kim tak naprawdę chcę być? Albo do czego jestem powołany? Jakie jest moje przeznaczenie? Albo jeśli ktoś nie wierzy w powołanie, przeznaczenie, to jak ja chcę, żeby moje życie wyglądało, nie? I to są takie głębszego kalibru pytania. Natomiast możemy też zadawać pytanie do ciała. Załóżmy, że nie wiemy, jaką decyzję podjąć. Od prostej rzeczy, co wybrać w menu, od trochę bardziej zaawansowanej, gdzie pojechać na wakacje, przez dużego kalibru, czy być z tą osobą, czy nie, czy odejść z tej pracy i założyć firmę, czy nie. No i wtedy zadajemy sobie pytania często do ciała, czyli pod warunkiem, że mamy kontakt z ciałem, bo jak nie mamy, to to pytanie nie zadziała, ale jeśli mamy dobry kontakt z ciałem, z intuicją ciała, z czuciem ciała, no to wtedy zamykamy oczy, skupiamy się na ciele, po to, żeby zwiększyć poczucie ciała i uważność na ciało i zadajemy pytanie, ok, w lewo czy w prawo? W lewo, czyli zostać w firmie, w prawo czy odejść.
i wczuwamy. Dajemy sobie czasami kilka sekund, kilkanaście sekund, kilkadziesiąt sekund, żeby ciało dało nam sygnał, nie? I to można robić na bardzo wiele różnych sposobów. Generalnie chodzi, żeby wsłuchiwać się w swoje bebechy, nie? Po angielsku jest guts, what you feeling in your guts, nie? Po polsku powiemy, co czujesz w trzewiach, co ci brzuch podpowiada, co ci mówi ciało. No i teraz dla większości, dla 90% ludzkości to jest abstrakcja, w sensie i nie rozumieją tego, co teraz mówię, a jak rozumieją, to nie umieją tego. Bardzo mało osób w ogóle wie, o co chodzi i bardzo mało osób ma kontakt z ciałem. Ale takie potoczne stwierdzenie, co ci intuicja podpowiada, co tam czujesz w trzewiach, prawda, czy co ci mówią guts, tak, po angielsku, to kojarzą, ale nie umieją tym świadomie zarządzić. Niektórzy, ale część osób ma do tego dostęp, nawet bez żadnego treningu. Ale to też jest właśnie zadawanie pytań do logiki, do wewnętrznej mądrości, do ciała, to też jest podejście integralne. Czwarta rzecz, czwarty element integralności to jest język podświadomości. Język podświadomości opiera się o takie cztery formy języka, cztery kategorie języka, takie podjęzyki, jakbyśmy to nazwali. No tak samo jak powiemy, że gdyby przyszli do nas kosmici i zapytali, jak się z wami komunikują, to byśmy powiedzieli, no komunikujemy się słowami, <laughs> prawda? Czyli język mamy. Ale każdy kraj ma swój język prawie. Nie? Głównym jest najbardziej popularnym angielski. I tak samo jest z podświadomością. Znaczy, mamy język podświadomości, ale te formy języka są różne. To znaczy podświadomość komunikuje się obrazami, uczuciami, słowami i ruchem. Nie? Obrazami, uczuciami, słowami, ruchem. Kolejność nie ma znaczenia. Gdyby wziąć najbardziej popularne kolejność, to byśmy powiedzieli, podświadomość komunikuje się słowami, dla trochę bardziej wtajemniczonych obrazami, dla bardziej wtajemniczonych czuciem i dla najbardziej ruchem, albo odwrotnie. To już zależy. I teraz co to znaczy? To znaczy, że w momencie, kiedy my zadajemy sobie pytanie, co jest dla mnie ważne w życiu, albo jakie jest moje powołanie, albo co mam teraz zrobić w tym kryzysie i wsłuchujemy się w swoją podświadomość, swoją wewnętrzną mądrość, no to odpowiedź może przyjść w postaci obrazu, w śnie albo na jawie, po prostu widzimy mniej lub bardziej wyraźnie, prawda, siebie w tej pracy albo w siebie bez tej pracy, siebie w tej rodzinie albo siebie bez tej rodziny. Albo możemy czuć odczucie, które interpretujemy, że w lewo albo w prawo powinniśmy pójść, albo słyszymy w głowie słowa, które mówią zrób to albo nie rób tego.
Albo pojawia się właśnie w ciele, jakieś odczucie w ciele, że nas coś ściska, że nasze ciało po prostu nas odsuwa albo przysuwa, nie? Że czasami mamy takie wrażenie, że musimy wyjść z tego miejsca. Po prostu ciało wyrywa wręcz, po prostu ciało samo chce wyjść albo samo chce wejść. I to są cztery języki naszej podświadomości. Obrazy, czucie, słowa i ruch. I tego się trzeba uczyć po prostu. Sztuką oczywiście, ogromnie trudną <laughs> sztuką dla większości ludzi, również dla mnie, jest umiejętność odróżniania, czy dany obraz, czucie, słowa, czy ruch to jest nasza wewnętrzna mądrość, prawdziwa, głęboka intuicja, czy to jest nasze ego, czy to jest nasz lęk. I to jest kolejny czynnik integralności. Widzenie świata, widzenie siebie w takich trzech wymiarach, że to, co w nas powstaje, może być z poziomu ego, może być z poziomu lęku, czyli cienia, lub może być z poziomu wewnętrznej mądrości. I to jest te pięć głównych praktycznych kategorii. W jednym z odcinków opowiadałem szerzej na temat ego, cienia i lęku. Nie pamiętam teraz, patrzę tutaj na moją rozpiskę i nie pamiętam, który to był odcinek, bo chyba w kilku odcinkach o tym mówiłem, jeśli patrzę na listę, więc zachęcam do obejrzenia wszystkich. Ale muszę sobie przypomnieć, czy ja osobny odcinek o tym nagrywałem. Być może tak, być może w 10., czym jest dialog z podświadomością. O tym nagrywałem w 7. połączenia ze sobą, w 6. Dlaczego cień nas blokuje, tam o tym mówiłem. Ale w skrócie przypomnę lub nazwę dla tych, którzy pierwszy raz słuchają, że obrazy, uczucia, słowa, reakcje ciała mogą płynąć z ego, takiego ego, które nas napędza nadmiernie na coś, żebyśmy na przykład osiągnęli więcej, pomimo tego, że nie potrzebujemy. Lęk z kolei nas wycofuje często z rzeczy, bo się część nas boi, bo podświadomość się boi, a wewnętrzna mądrość wie, co dla nas jest dobre. Tak? Dla osób, które wierzą w nadświadomość, w duchowość, w Boga, no to mogą jeszcze powiedzieć, że te obrazy, które się pojawiają, te uczucia, te słowa, czy te odczucia, ten ruch w ciele mogą pochodzić właśnie nie od wewnętrznej mądrości, tylko od wyższej mądrości. Ale się na tym nie koncentrujemy, chociaż gdyby rozszerzać jeszcze te czynniki integralności, no to właśnie kolejny aspekt widzenia świata integralnie to jest widzenie przez pryzmat świadomy, czyli logiczny, podświadomy, czyli psychologiczny i nadświadomy, czyli duchowy. Więc to na inny raz. No i chciałem zakończyć ten odcinek takim szóstym elementem, takim chyba najbardziej przyziemnym, <laughs> najbardziej takim racjonalnym, że Myślę, że taka najprostsze rozumienie integralności można opisać w taki sposób, że o kogo dbamy? Czy dbamy tylko o siebie? Czy dbamy tylko o innych? Czy dbamy też o siebie i o innych? A jeśli mamy firmę, tak jak na przykład jestem przedsiębiorcą i mam kilka firm, to czy dbam tylko o siebie i firmę, czy dbam tylko o firmę? Czy dbam o firmę i innych, czy też o siebie? A jeśli mam też dom, rodzinę, to czy też dbam o dom? I na adamdębowski.pl w zakładce bezpłatne materiały znajdziecie bezpłatne testy i tam w bezpłatnych testach znajdziecie test koła życia. I koło życia pozwala właśnie zmapować sobie rzeczywistość, różne obszary najczęściej obecne u większości ludzi. No i tam możesz ocenić subiektywnie, na ile dany obszar życia jest przez ciebie zadbany. Bo integralność w codzienności polega właśnie na tym, że może nie każdego dnia, czasami nie każdego tygodnia, ale w obrębie miesiąca czy kwartału staramy się w odpowiedni sposób, nie mówię, że porówno, ale w odpowiedni sposób, adekwatny do naszego etapu życia, dbać o siebie, o innych, o na przykład firmę, o na przykład dom, o na przykład swoje ciało, czyli o różne obszary naszego życia, które składają się na to, że później śpimy lepiej, jesteśmy zdrowsi psychicznie czy fizycznie. I to jest jedna z najtrudniejszych rzeczy, bo łatwiej jest skupić się przez pierwsze, nie wiem, 50 lat, czy w ogóle przez 50 lat na tylko firmie albo tylko domu. Jakby łatwiej jest nie myśleć o dziesiątku innych wątków. No ale to jest tak samo, jakbyśmy tylko dbali o jedzenie, a nie dbali o ubrania, prawda? I nie prali. No i taka najbardziej przyziemna integralność polega na tym, że zrobimy zakupy do domu, a później pójdziemy popracować, a później pogadamy z dzieckiem, a później sprzątniemy coś w domu, a później wyjdziemy na wakacje. No mamy różne te obszary. To jest jakby naturalne, że funkcjonujemy, ale właśnie naturalne dla większości jest to, że funkcjonujemy w różnych tych obszarach. Ale pytanie, czy dbasz o te obszary? Czy świadomie co pewien czas dbasz i zastanawiasz się, co mogę poprawić, co mogę, jak to mówimy w Change Value Process, zduzować, czyli dodać, usunąć, zmienić, dyuzy, dodać, usunąć, zmienić w tym obszarze. Co mogę dodać, usunąć, zmienić w dbaniu o siebie? Co mogę dodać, usunąć, zmienić w dbaniu o innych? Co mogę zduzować w firmie? Co mogę zduzować w domu? Co mogę zduzować w kontekście wakacji? I tak dalej, i tak dalej. Czyli na tym polega ta integralność, że świadomie co pewien czas siadamy i zastanawiamy się, co w danych obszarach życia możemy udoskonalić, poprawić samodzielnie, z przyjacielem albo właśnie z mentorem, terapeutą czy coachem. Jak zawsze, daj znać, z czym się zgadzasz, z czym się nie zgadzasz, co ci się podobało, co się nie podobało. Jeśli doceniasz ten odcinek, zalajkuj go proszę, skomentuj, udostępnij.
aby inni zobaczyli, aby algorytm też uznał, że warto te treści polecać, a dzięki temu być może chociaż jednej osobie więcej dzięki temu pomożemy, pomożesz, bo wysłucha czy obejrzy ten podcast. Dzięki bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia.